Smaki Tajlandii na dobre zagościły już w naszych domach, zatem dzisiaj wegetariańska zupa inspirowana Tajlandią. Michał Bałazy, witajcie na szlaku smaku. Do przygotowania tej zupy wykorzystam wiele bardzo ciekawych produktów. Standardowo mleko kokosowe, bo bez tego nie ma kuchni azjatyckiej, ale również słodka papryka, imbir, mango i pędy bambusa. Paprykę kroję w prążki. Do garnka wleję nieco oliwy z oliwek. Nie muszę czekać, aż się rozgrzeje, od razu wrzucam paprykę. Imbir. Jak obrać imbir? Najlepiej łyżeczką albo tępą stroną noża. Jak dużo imbiru zapytacie? No to zależy, jak bardzo lubicie jego smak. Ja dodam dwa centymetry. To będzie średnio imbirowa zupa. Staram się pokroić jak najcieńsze plasterki, które następnie siekam w drobne paseczki. Tak pokrojony imbir trafia do garnka. Pędy bambusa to świetny element każdej zupy i potrawy w stylu azjatyckim. Są bardzo chrupiące i mają bardzo delikatny smak. Możemy wykorzystać świeże mango lub tak jak ja, mango z puszki. Wtedy wykorzystuję również płyn. Płatki kroję w paseczki i do garnka. Kiedy całość zdąży się już lekko podsmażyć, dodaję mleko kokosowe. Niemal natychmiast mogę też dodać sos słodko-pikantny. Osobiście używam gotowego sosu słodko-kwaśnego czy słodko-pikantnego. Są bardzo dobrej jakości te sosy, no i przynajmniej mamy pewność, że to ten azjatycki smak, o jaki chodzi. W tej chwili w garnku znajduje się mnóstwo smaku, gdzie przewyższa smak słodki, dlatego trzeba nieco go zakwasić. Wyciskam sok i wrzucam ćwiarteczki do garnka. Dzięki temu zabiegowi cały aromat ze skórki uwydatni się w zupie. Zupa potrzebuje około pięciu do sześciu minut, by być gotową. To jest dobry moment na to, by dodać zieloną cebulkę. Cebulkę będę dodawał w całości. Znaczy, nie że całą, ale łącznie z białą częścią.
Zapewne zwróciliście uwagę, że tak na dobrą sprawę nie dodałem żadnych sypkich przypraw. Nie ma takiej potrzeby. Jest imbir, jest limonka, jest cebulka. Te wszystkie smaki fantastycznie się będą przenikały. Na podkreślenie dodam jedynie nieco kolendry i soli. Tak przygotowaną zupę uzupełniam wcześniej ugotowanym bulionem. Ponieważ jest to zupa wegetariańska, bulion jest bulionem jarzynowym, przygotowanym z pieczonych warzyw. Zupa jest już praktycznie gotowa. Wystarczy dodać makaron. Ja przygotowałem sobie typowy makaron używany w kuchni azjatyckiej, wcześniej podgotowany, tak aby już teraz nie marnować czasu. Uwielbiam takie momenty, kiedy wszystko jest dokładnie tak, jak sobie zaplanowałem. Wygląda, smakuje i jest gorąca. Zupa zawsze powinna być gorąca. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne odcinki programu Na Szlaku Smaku. Pamiętajcie, aby polubić kanał i zostawić czasem łapkę w górę. To bardzo miłe. A jeśli udostępnicie, będę molto contento. Wszystkiego dobrego. Cześć, papa.